Witajcie w kolejnych testach. Tym razem będzie kolejny dron firmy Yuneec. No tak, ufam tej firmie, tamten Q cztery pięćset K dobrze się spisał, a tym razem będzie Breeze cztery K. Eleganckie białe pudełko, na którym tutaj mamy podstawowe informacje.
Kamera wyposażona jest w sensor jedna trzecia, trzynaście megapikseli, stabilizacja elektroniczna w rozdzielczości tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt w trzydziestu p, siedemset dwadzieścia p w sześćdziesięciu F P S-ach z, ze stabilizacją, natomiast w cztery K, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt p w trzy, w trzydziestu F P S-ach brak tej stabilizacji, musimy się ratować wtedy programową przez jakiś program. Rozdzielczość zdjęć to cztery tysiące sto sześćdziesiąt na trzy tysiące sto dwadzieścia. Robiąc zdjęcia mamy do wyboru tryb R A W, to jest na plus.
I na ostatnim rogu rzut, jak wygląda nasz dron, jak bateria wygląda, ładowarka, co mamy w zestawie. Osłonki do śmigieł też porządna rzecz. Ściągamy eleganckie pudełko, wyciągamy i tu zestaw papierek. Ciekawa taka ulotka drukowana na temat lotów rekreacyjnych, że możemy latać w zasięgu bez świadectwa kwalifikacji, kto nie ma, w zasięgu wzroku na otwartej przestrzeni. I tu pisze, żeby nie latać nad ludźmi, nad drogami i w miastach, za wyjątkiem modeli do sześciuset gram. Ten model waży tylko trzysta osiemdziesiąt gram, więc możemy sobie śmiało latać, ten kto nie ma mm, świadectwa kwalifikacji. Po drugiej stronie loty profesjonalne, komercyjne. Breeze wytłoczony cztery K. I otwórzmy naszą walizeczkę. I tak się prezentuje nasz dronik. Pierwsze co to bateria. Niestety mała pojemność, tysiąc sto pięćdziesiąt miliamperogodzin. Kupiłem od razu dwie, żebym mógł sobie troszeczkę polatać. Dronik jest malutki. Tu mamy dodatkowo zestaw osłonek na śmigła. Świecący, fajny plastik. Jakość materiału, z którego jest zrobiona, jest bardzo wysoka. No tak przynajmniej wyczuwam w dotyku. Nie jest to jakiś słaby, chropowaty plastik. Śmigiełka rozkładane. Tutaj mamy oczywiście baterię. Nie będę, nie będę wyciągał tej baterii, ale tu mamy przycisk on-off włączający drona. Tu są sensory, różnego rodzaju sensory, które odpowiadają między innymi za latanie wewnątrz budynków. Tu jest nasza kamera. Kamera cztery K, która się rusza do dołu i do góry z elektroniczną stabilizacją.
A tu mamy jeszcze nóżki, lądowniki, jak to mówię, na to. Tak to wygląda. Tu jest moja ręka, tu jest dron. Zobaczcie zresztą, że to jest, no, nie jest to zbyt duża zabaweczka.
Razem z dronem była jeszcze ładowarka do baterii, kabel zasilający do niej, kabelek U S B, komplet śmigieł, no i instrukcja.
Będzie pierwsze uruchomienie Breezera cztery K. Musimy go uzbroić w osłonki. Najpierw tutaj wyciągniemy te lądowniki i założymy osłonki. No i tak. Do tego musimy telefon, nie? Uruchamiamy aplikację. Trochę wiatr wieje.